Trudno w to uwierzyć, ale przed milionami lat na ziemiach dziś polskich naprawdę było życie. Zupełnie inne życie niż to, które dzisiaj sobie wyobrażamy. To nawet nie były jakieś palmy ani wyspy, no chociaż były też okresy, kiedy to się wynurzało, więc może coś tam rosło. Natomiast były czasy, kiedy było tu morze. Ba, było ciepłe morze, a nawet może i bardzo ciepłe, w którym żyły ryby zupełnie nie przypominające tego, co my dzisiaj znamy. No a takie właśnie niezwykłe ryby, czy w ogóle żyjące organizmy, no dowiadujemy się o ich, o ich istnieniu dzięki paleontologom. Dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z panem doktorem habilitowanym Piotrem Szrekiem, profesorem Państwowego Instytutu Geologicznego, Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie profesorze, to proszę łaskawie powiedzieć, no właśnie kolejne odkrycie, które zostało wręcz upublicznione i to dosłownie w ostatniej chwili. Jakież to odkrycie?
Tak, to jest takie odkrycie, które dojrzewało bardzo długo. Jest to ryba pancerna.
No zaraz, chwileczkę, chwileczkę, przed milionami lat to już dojrzało.
Tak, przed milionami lat się zaczęło, ale nawet jak już ludzie się pojawili i zaczęli się pochylać nad tym tematem, no to też zajęło nam to kilkadziesiąt lat. To nawet nie mogę powiedzieć nam, bo, bo robili to, robił to badacz, który już od dawna też nie żyje. Ryby pancerne to były takie stwory, które faktycznie no, nie mają wiele wspólnego z tym, co dzisiaj możemy obserwować w morzach i oceanach. To jest całkowicie wymarła gromada kręgowców. Wymarła trzysta sześćdziesiąt milionów lat temu, ale zanim wymarła, to żyła na Ziemi przez osiemdziesiąt milionów lat. No to bardzo długi okres czasu, który pozwalał na bardzo wiele eksperymentów ewolucyjnych, na bardzo wiele rozwiązań. Te ryby mogły się wyspecjalizować w różnych środowiskach morskich, do różnego sposobu zdobywania pokarmu. No i myśleliśmy już jako paleontolodzy do niedawna, że generalnie już nie jest wiele nas w stanie zaskoczyć, co te ryby jadły, jak wyglądały, jaki tryb życia prowadziły. No i nagle trafiliśmy na okaz, który był znany już pod koniec lat pięćdziesiątych jednemu wybitnemu polskiemu paleontologowi Julianowi Kulczyckiemu, ale który opisał go z takim pewnym no, powątpiewaniem, bez takiej pewności, co tak naprawdę opisuje.
A okazało się, i to wiele, wiele lat później, i to już tutaj przy moim udziale, że coś, co on zinterpretował jako kolce płetwowe i takie długie podpory, które niektóre ryby mają na, przed swoimi płetwami, on to tak zinterpretował, że przypuszczalnie to jest to, bo do niczego znanego mu to nie pasowało. I powiem, że nawet jak już dzisiaj wiemy, co to było, to dalej nam to nie pasuje do niczego znanego, bo to jest wyjątkowy stwór, którego on nazwał Alienacanthus, czyli trochę tak chcąc to przetłumaczyć, taki obcy kolec, obco wyglądający kolec. I okazało się, że te kolce to nie są żadne kolce płetwowe, tylko po prostu szczęki, niesamowicie wydłużone szczęki ryby pancernej. I cóż, połączyliśmy siły, mianowicie paleontologów kręgowcowych jeszcze zajmujących się tymi, tymi bardzo starymi, wymarłymi gromadami, no nie jest na świecie wielu, więc my się wszyscy znamy i co jakiś czas się spotykamy na różnych sympozjach, jakichś konferencjach, wyjazdach terenowych. No i kiedyś tak zupełnie, można powiedzieć przypadkowo, rozmawiałem z jednym z kolegów, współautora tego artykułu, Christian Klug ze, z Zurychu, ze Szwajcarii. No i nagle się okazało, że ja właśnie opisuję jako szczękę coś, co jego zespół i jego doktorantka, pierwsza autorka artykułu Melina Jobbins, opisuje z Maroka. Okazało się, że mamy dokładnie tę samą formę skamieniałości, skamieniałej ryby pancernej. Różnice polegały na tym, że te okazy, które ja znajdowałem w Górach Świętokrzyskich, ja i kilku kolekcjonerów, którzy, którzy mi dostarczają z czasem bardzo cenne materiały, te, te materiały z Gór Świętokrzyskich to były tylko te szczęki, tylko fragmenty tych szczęk, długich, uzębionych, niezwykle wyglądających. A w Maroku zespół francusko-niemiecko-marokański znalazł kompletne szkielety tej ryby. I no, nastąpiła taka zabawna sytuacja, bo mój artykuł na ten temat był już właściwie na ukończeniu, on był już w recenzjach. No a tamten zespół no, szykował się dosyć do, do takiego, jak to by to powiedzieć, wejścia smoka, bo rzeczywiście kompletny, wspaniała skamieniałość, piękny szkielet, niezwykle wyglądające zwierzę. No i ten mój artykuł trochę by, że tak powiem, spalił temat, bo, no bo ja już bym to powiedział pierwszy i, i ten. No i zdecydowaliśmy, że dla dobra sprawy, żeby nie wiem, poszerzyć i zasięg geograficzny i, i pewne takie obserwacje, które, które ja miałem, które nie są widoczne na materiale marokańskim, stwierdziliśmy, że połączymy siły i wspólnie przez kilka lat pracowaliśmy na tym materiale. Wymagało to jeszcze obejrzenia kolekcji i w Zurychu, i w Paryżu, bo tam znajdują się te, te skamieniałości pochodzące z Maroka. Ja jeszcze raz przejrzałem cały dostępny materiał, jaki był w Górach Świętokrzyskich, no i wyszedł nam no, niezwykły stwór, około dwu i pół, trzymetrowa ryba pancerna z niesamowicie przerośniętą dolną szczęką.
Ale z drugiej strony, no stracił pan pierwszeństwo, no to wie pan, to trochę chyba żal panu.
Nie, nie jest mi żal, bo na tym polega współpraca. To jest współpraca z bardzo dobrym zespołem i mówiąc krótko, ja nigdy bym nie przypuszczał, że ta szczęka wyglądała w taki sposób, ponieważ mając samą szczękę, no, no to, no to ma się szczękę. Ja byłem przekonany i było to uzasadnione wszystkimi faktami, że był to taki długopyski taki plakoderm, taka ryba pancerna, która miała pysk trochę jak delfin. Natomiast no, mając kompletny szkielet, zobaczyliśmy, że ta, ta ryba pancerna miała głowę mniej więcej normalnie, tak jak większość plakodermów, tam z paroma różnicami, ale dolna szczęka była dwukrotnie dłuższa od całej głowy. No i tego bez kompletnej skamieniałości ja bym raczej nie wymyślił, bo jak patrzy się na rekonstrukcję tego zwierzęcia, to naprawdę można stwierdzić, że trudno coś takiego wymyślić.
Powiedział pan, że to tu znalazł pan w Górach Świętokrzyskich, a pana koledzy, współpracownicy znaleźli to w Maroku. No to w takim razie to morze, w którym pływały te ryby pancerne, no musiało być dosyć spore.
Było spore, ale mm, też należy wziąć pod uwagę, że kontynenty wyglądały zupełnie inaczej, miały inny układ jak, jak współcześnie. Góry Świętokrzyskie, duża część obecnej, obecnej Polski znajdowała się na południowym wybrzeżu, pod wodą oczywiście, ale takiego kontynentu, który się nazywał Laurusja.
Zaraz, zaraz, południowym?
A
Na południowym?
południowe wybrzeże takiego, tak, byliśmy na południowym wybrzeżu kontynentu Laurusja, czy Laurosja, jak kto woli, i ten, ten kontynent od Gondwany, czyli takich grupy południowych kontynentów, na południowej półkuli generalnie, był oddzielony oceanami, morzami i oceanami, oceanem Reik i Paleotetydą. Te, te oceany nie były bardzo szerokie. One były, wydaje się, nawet węższe niż współczesny Atlantyk. No a ta ryba z kolei, którą, którą mamy, było jej kształt ciała, no wszystko wskazuje na to, że to był świetny pływak. To była ryba, która, myślę, uwielbiała podróże i dla niej przepłynięcie takiego oceanu nie było żadnym wyczynem. No i okazało się tylko, że to jej przystosowanie, ta jej właśnie ta, ta, ta wyjątkowość, no, zapewniała sukces. Zapewniała sukces, ponieważ no, wiemy na pewno, że była obecna w zupełnie krańcowych lokalizacjach tego, tego basenu morskiego, tego, tego, tego wielkiego morza, które się rozciągało. I to jest bardzo zaskakujące.
Ale czy tego typu odkrycie, praca, odnalezienie takich szczątków, takiej ryby pancernej, czy ono jakoś wpływa na to, że inaczej będziemy spoglądali na Góry Świętokrzyskie, czy na cały ten obszar? Czy, czy to jakoś poszerza naszą wiedzę tak w sposób znaczący?
Tak, ale ja bym spojrzał na to inaczej, bo Góry Świętokrzyskie już tyle razy nas zaskoczyły, że ja już nie będę zaskoczony, jak po raz kolejny nas czymś zaskoczą, bo tam cały czas jest bardzo wiele do odkrycia. Zaskakujące i na pewno zupełnie zmuszające do innego spojrzenia są te skamieniałości i to, co sobą reprezentują, bo my już zupełnie inaczej będziemy patrzeć na plakodermy jako całą grupę. No to jest grupa kiedyś uważana za prymitywne kręgowce, prymitywne szczękowce, które bezpotomnie wymarły, które były gdzieś tam w pobliżu rekinów umieszczane, jeżeli chodzi o, o, o ewolucję. No a tu się okazało, i to jest wszystko efekt ostatnich parunastu lat badań, że te ryby pancerne to są dosyć blisko spokrewnieni, ich przodkowie są spokrewnieni z naszymi przodkami, także nie jest to jakaś bardzo prymitywna grupa. Wykształciły no, chyba wszystkie możliwe morskie sposoby zdobywania pożywienia, wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, pokazały bardzo dużą taką plastyczność w obrębie ich zmian morfologii. Czyli to nie były takie, nie wiem jak to nazwać, takie żywe skamieniałości, które tam się przez te kilkadziesiąt milionów lat, jak żyły, niewiele zmieniały, tylko te kształty ciała, te sposoby zdobywania pożywienia, one no, osiągały od skrajności w skrajność, bo znamy i wyłącznych roślinożerców wśród tych ryb i naprawdę groźnych drapieżników. Ale to, co jest mnie najbardziej fascynuje w tym, w tym, co opublikowaliśmy w tym znalezisku, jest to, że no ryba jest przedziwna. No to ta szczęka, to, to wszystko jest, jest zupełnie takie no, niepasujące. No, wśród plakodermów to jest jedyny taki przypadek. Mało tego, w ogóle wśród kręgowców szczękowych mamy jeszcze dwa kopalne przykłady takiego przerośnięcia szczęki, a współcześnie żyje tylko jedna grupa ryb, tak zwane półdziobcowate, to są takie malutkie roślinożerne ryby, które gdzieś tam w Oceanie Indyjskim sobie żyją i, no i nie, nie mają nic wspólnego z plakodermami. Więc proszę spojrzeć tak, mamy niesłychanie dziwny kształt, dziwną jakąś taką mutację, taką, taką, taką przerośniętą szczękę, która tak do końca nie wiemy, do czego służyła. I nagle mamy dosyć szeroki zasięg geograficzny występowania tej ryby. A nawet u plakodermów, które były dobrymi pływakami, tak szeroki zasięg występowania jednego i tego samego gatunku nie jest wcale taki częsty. Wśród plakodermów dosyć powszechny jest tak zwany endemizm, czyli takie przywiązanie pewnych grup do do, do jakichś obszarów. Nawet słynny Dunkleosteus, kiedyś mieliśmy okazję rozmawiać na temat tej wielkiej drapieżnej ryby pancernej, który występuje i w Ameryce Północnej, i na terenie Europy, i na terenie Maroka, to te trzy miejsca takie występowania są zróżnicowane, jeżeli chodzi o gatunek. To nie są te same gatunki. A tutaj mamy przedziwną rybę o jakiejś przedziwnej specjalizacji zagadkowej, która występuje no, bardzo szeroko w skali geograficznej, bo Góry Świętokrzyskie i Maroko, okej, były kiedyś bliżej, ale, ale nadal to jest dosyć niezwykła sytuacja.
Czy takie zwierzę mają Państwo zamiar zrekonstruować? No bo jednak, wie Pan, no, nasza wyobraźnia jest też jakoś tam ograniczona. No wobec tego zobaczenie, jak to wyglądało, jak to jest, prawda, zbudowane, no to może być bardzo pouczające. No na, na dodatek to jest też częściowo chociażby polskie odkrycie, no wobec tego no, warto się tym chwalić.
Takie plany mamy. No, nawet wczoraj, kiedy wczoraj ukazała się publikacja, miałem kontakt z jednym kolegą, który kieruje takim centrum geoedukacji w Geoparku w Kielcach. To jest Geopark UNESCO, bardzo, bardzo wspaniała instytucja, która ma ciekawą ekspozycję złożoną głównie z rekonstrukcji dewońskich zwierząt. Jest tam zrekonstruowany i Dunkleosteus, i różne ryby kostnoszkieletowe, i różne bezkręgowce morskie też, rafy dewońskie. Już wczoraj na ten temat rozmawialiśmy. Myślę, że myślę, że, że to będzie, no zwłaszcza, że zwierzę naprawdę jest wyjątkowe i na pewno będzie dużą atrakcją, jeżeli uda się je zrekonstruować. To jest też spore wyzwanie, bo trzymetrowa ryba nie będzie prosta do, do jakiegoś zaaranżowania również w tej przestrzeni, ale, ale będę trzymał kciuki, będę się również starał, żeby może w Warszawie, w Państwowym Instytucie Geologicznym również taką rekonstrukcję udało się zorganizować.
No koniecznie, oby tak się udało, czego Panu życzę. No, przede wszystkim inni nasi widzowie, słuchacze też pewnie chętnie obejrzą tego typu rekonstrukcję, a jak nie, no to trudno, będziemy jechali w takim razie do Kielc, żeby zobaczyć takie niezwykłe zwierzę. Dziękuję Panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.